Katarzyna Dowbor zaskoczy Koroniewsk. Oto cała prawda o ich wzajemnych relacjach. Relacje Katarzyny Dowbor z synów nie zawsze były wzorowe. Na S Z C Z, cie to ju kreska przeszbo. Nie marnowa ba czasu w przerwie Z D J-ciowej do nowych odcinków programu Nasz Nowy Dom, ale te kreska byb to czas wyjątkowy. Reklama. Jej synowa, Joanna Koroniewska, pod koniec maja, witowa ba czterdzieści rocznic urodzin. Katarzyna Dowbor, pięćdziesiąt dziewięć, bardzo si tym, witym przejba. Pomogła zorganizowa urodzinowe przyjcie, przygotowa ba pikny prezent. I o dwa kreska Y basina publiczne wyznanie. Na Facebooku zamieci ba poruszajcy wpis. Kochana córeczko. Zdrowia zdrowia pociechy z dziewczynek i du kreska o mi boci. A kreska ycie zaczyna si po sześćdziesiątce. Mam tak nadzieję. Kochamy ci napisała do Joasi prosto z serca. Nie prezent, ale to wyznanie tak wzruszy bo Joasi nie spodziewa Basi, kreska eteciowa, która nie jest wylewna w okazywaniu uczu, napisze tak pikne słowa mówi tygodnikowi Zwiat i ludzie zaprzyjaźniona z Joann osoba. Dobrze wie, jak wiele jej synowa wycierpia ba przez rodzinne wanie i spory. Ich relacje nie zawsze były wzorowe. Maciej Dowbor, trzydzieści dziewięć, to jedynak i pani Katarzyna pragn ba, by miał normalne kreska życie. Z kreska on czekaj c codziennie z obiadem, by po pracy zapomina po stresach, wiata show biznesu. Joann w roli partnerki syna trudno wice by bo jej zaakceptowa.
Obie maj kreska wiobowy sposób bycia i jest bardzo szczere, co nie ułatwia bo porozumienia. Musiało minąć sporo czasu, zanim pani Katarzyna dostrzegła zalety Joanny, wra kreska liwo, dobro, gotowo na powicenie. Bardzo jej to zaimponowa, bo narodzi Basi W Z, była dla synowej wsparciem, gdy dziewięć lat temu Joanna spodziewa Basi pierwszej córeczki Janinki. Na początku tego roku w ich relacje znowu ochbodzi Bysi. Rodzina powiększyła się o lęk, drug córeczki Joanny i Macieja, ale pani Katarzyna była zbyt zajęta obowiązkami na planie programu Nasz Nowy Dom, by sprostał obowiązkom babci. Nie ingeruj w kreska życie moich dzieci, ale te kreska nigdy nie zostawi ich bez pomocy, zapewnia ba, kreska e synowa mo kreska e na nie liczy. Dobrze wie, kreska e Joanna potrzebuje rodzicielskiego ciepła. Cię bardzo j dowiadczy, bo od dawna nie ma rodziców. Jej piękna mama, Teresa, odeszła po długiej i ci kreska kiej chorobie, gdy Joasia miała zaledwie dwadzieścia dwa lata. Młoda dziewczyna, wówczas studentka Łódzkiej Szkoły Filmowej, została sama. Jej ojciec, Leszek Koroniewski, porzuci rodzin, gdy Joanna była jeszcze dzieckiem. Wyjechał do Niemiec i nie szuka kontaktu ze córk. W pewnym momencie uzmysłowiłam sobie, kreska e tak naprawdę nie mam na, wiecie nikogo, gorzko mówi ba przed laty aktorka. Od gdy za bo kreska Y ba swoj rodzin, nie ma ju kreska takiego kreska alu do losu. Jest kochana przez M kreska A, córki i teciow, która w ostatnich dniach raz jeszcze dała dowód, kreska E Joasi kocha jak córk. To, co by bo z B, płci bawu nie pami. Liczy się tu i teraz.
Joanna Koroniewska, ju kreska za późno na wybaczenie. Odtwarzacz wideo wymaga uruchomienia obsługi JavaScript w przeglądarce.